Witam Was serdecznie
Dzień doberek, moja młodzieży kochana. Dziś mamy do zjedzenia serek kilogramowy. <clears throat> Jest dwa dni po tej końcowej dacie wa- ważności. No ale smakowałem go. No i jest normalny, nie? Będziemy go teraz jeść. No jest takie kurwa, kilo sera wepchać. Ale to nie jest problem, sami zobaczycie. Jemy.
w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie oglądamy i komentujemy różne zabawne programy rozrywkowe bądź paradokumentalne. Coraz lepszy się robię przy mówieniu tej kwestii. Mój Boże, profesjonalista! I w dzisiejszym odcinku komentujemy sobie program paradokumentalny pod nazwą Sekrety Sąsiadów.
Pięć minut temu zjadłem jeszcze litr lodów.
Dokładnie odcinek Sekretów Sąsiadów pod nazwą Nauczyciel mojej córki.
Chcę to zaznaczyć.
Zapraszam!
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy wiemy, kim oni naprawdę są?
O, na brzuch można położyć. O, elegancko na brzuszek se położyć i można jeść.
Oto Hanna. Mieszka tu ze swoją córką Igą.
Taka półka.
Niedawno rozwiodła się z mężem. Hanna straciła zaufanie do mężczyzn. A oto Norbert, jest nauczycielem.
Zmiana muzyki nagle. <laughs> Panie reżyserze, w jaki sposób mamy pokazać, że ten sąsiad nauczyciel jest super fajny, seksowny i młodzieżowy? Albo ja wiem, jakąś muzykę dajcie.
A oto Norbert.
Jak ktoś oglądam kanał Lakarnum. Polecam.
Pan reżyser to jest geniusz jednak. Plus. Kurka wodna. Matka rozwódka, która straciła zaufanie do mężczyzn i okazuje się, że obok niej mieszka super seksowny, samotny nauczyciel. No ja naprawdę nie mam pojęcia, w jaki sposób rozwinie się ta fabuła. Naprawdę nie wiem. Napiszcie widzowie w komentarzach, co uważacie tutaj się wydarzy.
Mieszka w domu po drugiej stronie ulicy. Od jakiegoś czasu ten kawaler jest obiektem niepokojących plotek krążących po liceum i okolicy.
Zimne.
Wydaje się, że jest zainteresowany swoją sąsiadką Hanną.
I w jaki sposób te plotki są niepokojące? Jakby był zainteresowany córką tej sąsiadki, to owszem, ale samą sąsiadką? Na dodatek samotną?
Odkąd rodzice Igi rozstali się, dziewczyna martwi się o uczuciowe życie matki.
Jaką mamy strategię? Wymyśliłaś coś?
No cóż, to jest bardzo proste. Ja zasłaniam oczy, a ty walisz po łbie i zabieramy portfel. A, a tutaj chodzi o mężczyzn, a nie o kradzież. A, a to nie wiem.
Nie może być cały czas samotny.
No ale jak to? Czemu nie może być? No, dwadzieścia sześć lat jestem samotny. Ja, jakoś żyję. No dobra, ledwo żyję. O mój Boże. Niech ta pani szybko znajdzie faceta.
Musimy o tym rozmawiać? Musimy, musisz sobie w końcu uświadomić, jaką jesteś piękną kobietą. Boże, mamo, jak możesz być tyle czasu samotna? To w ogóle bez sensu. Jak się wystroisz, nikt ci się nie oprze, jestem pewna. Dobra, obiecuję ci, że znajdę kogoś, kto się zechce we mnie zakochać. Mamo, każdy się w tobie zechce zakochać. Kiedy ty to zrozumiesz? Nie mam pojęcia. No.
Wiesz co, mam prośbę.
No.
Zanim ty mi znajdziesz męża, to ty lepiej poszukaj talerzy i nakryj do stołu, dobra?
No, wiedziałam, że jest jakiś haczyk, nie jak zawsze, no. A co tam dogotujesz dobrego?
O, niespodzianki, same niespodzianki.
Tak? Mój tata złamał serce mojej mamy. Zdradzał ją z dziewczyną ledwo co starszą ode mnie.
Nice. Nice. Nice.
Ojciec swoim romansem zaprzepaścił dwadzieścia lat ich małżeństwa. Rozumiałam mamę, ale chciałam, żeby uśmiechała się tak jak kiedyś. To, czego było jej potrzeba, to nowy mężczyzna, nowa miłość.
Rozumiałam mamę, ale chciałam, żeby uśmiechała się tak jak kiedyś. To nie wiem, może zabierz ją do kina na jakąś komedię romantyczną czy coś? Nie, nie wiem. Co? Teraz w każdej komedii romantycznej jest ten zasrany Karolak, który niszczy cały film i te filmy nawet nie są zabawne ani romantyczne? Co? Jak pan Karolak będzie chciał mnie pozwać, to proszę pamiętać, że ja to nie powiedziałem. Ja tylko powtórzyłem te słowa, które osoba obok stojąca mi powiedziała. Osoba obok stojąca mi powiedziała.
Moja córka ma rację. Powinnam przestać trwać w tym letargu. Okej, nie jestem jeszcze gotowa na portale randkowe, ale cóż, może powinnam zadbać o siebie bardziej. Na przykład zrobić się na bóstwo, spojrzeć na mężczyzn inaczej.
Pani już jest bóstwo. Każda kobieta to bóstwo bogini!
Prawdopodobnie nie wszyscy to zdania.
Tego popołudnia Iga wraca z liceum ze swoim najlepszym przyjacielem Arturem. Chłopak prowadzi bloga i chce jej pokazać ostatnie komentarze na temat pana Hoffmana.
Kolega prowadzi bloga. Zwymiotuję zaraz.
We wtorek próbował coś mi wytłumaczyć w książce. Tym pretekstem zaczął głaskać mnie po ramieniu.
Yikes!
Przestań się podniecać tymi beznadziejnymi historiami, no kurde.
Ej, no ale serio, on próbował się przespać z moją siostrą. Kumasz to?
Okej, te plotki już są niepokojące.
A jesteś tego pewien?
No jestem pewien, ma policję na karku, no proszę cię, ty go bronisz?
Tak, jestem pewien. Jest poszukiwany przez policję, Interpol, C I A, F B I i Bóg jeszcze wie przez kogo. Dlatego dokładnie ukrywa się pod swoim własnym nazwiskiem na osiedlu domów jednorodzinnych. W zasadzie tak naprawdę nie ukrywając się w ogóle. Tak.
Trzeba potraktować to obiektywnie, dowiedzieć się, czy to jest prawda.
Wiesz co, dobra, na razie.
No. Artur nienawidzi Hoffmana. Mogę to zrozumieć. To, co spotkało jego siostrę Mariolę, było ciosem dla jego rodziny. Ale żeby zaraz pisać o tym w internecie, mi się to nie podoba.
Hanna, wracając z pracy, spotyka nauczyciela Igi.
A coś tydzień temu pani nie widziałem na wywiadówce.
No kurka wodna, oszukiwać nie będę. No przystojniacha no całkiem, no. Jak pani nie będzie zainteresowana, to może ja pójdę.
A no nie widział mnie pan, bo nie mogłam dotrzeć, to jest mi strasznie przykro. Wie pan, jestem tak zawalona robotą, jak nie tu, to w kwiaciarni. A poza tym całkiem niedawno zostałam sama i teraz muszę to jakoś sobie Wszystko poukładać.
No, rozumiem. Przykro mi, nie wiedziałem. To teraz jakby tłumaczę, dlaczego Iga ma słabsze oceny.
Aż tak?
No wie pani, obniżyła się o jeden czy nawet dwa punkty procentowe. No to zdolna dziewczyna, to od razu widać. No ale zawsze kłopoty w domu się przekładają na życie w szkole.
Więc rozumie pani, co tutaj pani sugeruje. A sugeruje to, że bije pani swoją córkę.
Ja nie skontrolowałam wyników w nauce córki, teraz stąd są te problemy wszystkie.
Ale wie pani, niedługo matura, ona nie może sobie teraz odpuszczać. To nie jest dobry czas. A może ja bym zaproponował pomoc? Mieszkamy blisko. Może bym od czasu do czasu udzielił korepetycji.
Tak, może ja, czterdziestoletni samotny mężczyzna, będę odwiedzał pani córkę, nieletnią pani córkę, w pani domu, pod pani nieobecność.
Kurwa, sześć minut już nie ma, ale już yy, trzy czwarte już jest.
Tak!
Co pani na to?
No nie chciałabym pana kłopotać, a jakoś sobie poradzimy.
Ale to nie jest kłopot, tym bardziej, że <laughs> sam zaproponowałem. Oczywiście całej klasy bym nie uczył, ale jesteśmy sąsiadami. Iga to bardzo fajna dziewczyna. Może by wpadła na przykład jutro do mnie? W okolicach godziny, powiedzmy, szesnastej po lekcjach?
Jest to miłe to, co pan mówi. Powiem jej.
Będę czekał.
W takim układzie do jutra. Do widzenia.
Dzięki, do jutra. Do widzenia.
Nie pojmuję. Ten facet to chodząca uprzejmość. Jego propozycja była naprawdę w porządku.
Ile pani żyje na tym świecie? Pani nie wie, o co mu chodzi? Chodzi mu oczywiście o domowe obiady. On chce, żeby pani go karmiła. Przynajmniej by mi o to chodziło dokładnie.
Siemaneczko.
Zupełnie serio już mówiąc, za schabowego i ziemniaczki zrobię wszystko. Nawet całki wytłumaczę. <laughs>
Gdyby wszyscy nauczyciele byli tacy, Iga miała szczęście, że trafiła na niego. A ja nie zauważyłam tego, że on jest taki przystojny. Słuchaj, wiesz, z kim właśnie rozmawiałam?
Hmm? Z jakimś wysokim przystojniakiem?
Nie.
Nie, z profesorem Hoffmanem. Czyli w zasadzie tak, wysokim przystojniakiem.
Z profesorem Hoffmanem i wiesz, co mi powiedział? Że oceny ci się pogorszyły.
Nie pogorszyły mi się oceny, dostałam tylko jedną słabszą ocenę i to naprawdę jeszcze nie jest koniec świata.
To jest koniec świata. Wiesz, co mi zaproponował? Korepetycję dla ciebie.
Hoffman?
Ja to jestem niejadek.
Nie ma takiej opcji. Widzę go codziennie w liceum.
Nie, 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 nie. Widać, Iga, to za mało.
Swoją drogą tutaj muszę przyznać tej Idze trochę rację. Widzisz codziennie nauczyciela w liceum, po czym wracasz do domu, myślisz sobie, o, siądę na kompa, odpalę Metina dwa. A tu nie, nie, nie. Tutaj wchodzisz do pokoju i nauczyciel czeka przy biurku i będziecie teraz mieli korepetycję przez pięć godzin. Żyć nie umierać!
Wiesz, że masz maturę w maju.
Wiem, wiem, ale nie ma takiej opcji.
Przypominam ci.
Bez przesady, naprawdę.
Iga! Nie odmawia się takich propozycji. Musisz się zgodzić.
Ale mamo, no przestań.
Ale co, mamo, chcesz zdać czy nie?
Wiadomo, że chcę, daj spokój.
Słuchaj, bez warunków. Jeżeli chcesz zdać, musisz ciężko pracować.
dziesięć minut życia zmarnowane na jedzenie serka.
A jeżeli ktoś taki, jak profesor Hoffman, proponuje ci pomoc, po prostu musisz się zgodzić. Jesteś jutro umówiona na godzinę szesnastą. Słuchaj no mnie. Po prostu jesteś umówiona i już.
Cześć moi widzowie! Z okazji, że dawno mnie nie było.
Nie denerwuj mnie.
W liceum wszyscy mówią, że Hoffman gania za swoimi uczennicami. Pewnie dlatego zaproponował mi te korki, żebym mógł być bliżej mnie. Jeśli odmówię, jest ryzyko, że będzie mnie gnębił, a ja mam w tym roku maturę.
Ten odcinek przybiera dziwny obrót. Nie podoba mi się. Ja naprawdę myślałem, że osiągnąłem po prostu szczyt swojego I Q dwadzieścia pięć, przewidując to, że ten Hoffman będzie z mamą tej Igi, tak? Że, że po prostu się zwiążą na koniec odcinka i będą razem i happy end. A tutaj wychodzi na to, że w inną stronę zmierza ten odcinek. Łapka w dół. Swoją drogą wy też możecie mi dawać łapki w dół pod tym filmem. Mam to gdzieś i tak już nie ma łapek w dół. Moje skarbony kochane. Właśnie. Skoro już nie ma łapek w dół, to dosłownie mogę być z wami nareszcie szczery, bo nic mi nie możecie zrobić. <clears throat> Pozwolę sobie zacząć od tego, że ja swoich widzów nie widzę jako ludzi, widzę jako takie gadające skarbonki, które należy bardzo mocno potrząść, żeby pieniądze z nich wypadały.
Here we go.
Poza tym, jeżeli Artur dowie się, że mam korepetycję z Hoffmanem, będzie bardzo niezadowolony.
Mimo swoich obaw Iga decyduje się wieczorem wszystko opowiedzieć Arturowi.
Artur, no przepraszam cię za tamto. Ja wiem, że to nie są łatwe sprawy, no.
Nie no, spoko, nie ma problemu. Wiesz, to fakt, no, wariuję na punkcie Hoffmana, no okej.
To, to teraz ci coś powiem. Powali cię to z nóg, słuchaj. Moja mama załatwiła mi korki jutro o szesnastej właśnie z Hoffmanem.
I co, i zgodziłaś się?
A miałam wybór? Powiedziała, że mi odetnie dostęp do Movie Star Planet, no. Sorry, że wyszedłem na sekundę. Musiałem po coś ważnego iść. Po ciastko. <laughs>
Jezu, naprawdę? Chcesz sobie załatwić maturę przez łóżko?
Jesteś jakiś durny? Nie znasz mnie? Co miałam zrobić? Poza tym nie do końca wiesz, czy jest to prawda, to o twojej siostrze, prawda? Ja nienawidzę plotek i nie mam sobie zamiaru załatwiać niczego związanego z maturą.
Wiesz co, nie chcę mi się już z tobą gadać. Rób co uważasz za stosowne, na razie.
O Jezus Maria. Jak ona gada z tym kolegą, to na ekranie, u dołu ekranu widać pasek przewijania wideo. Jezus Maria! Nawet tego nie potrafili dobrze zrobić? Jezu! Mam czasami serio wrażenie, że większa wartość produkcyjna idzie w moje odcinki niż w te odcinki, które komentuję. A jedyne co ja muszę zrobić, to włączyć kamerę i drzeć mordę. Nic więcej! Więc to naprawdę źle świadczy o tych odcinkach.
Co za historia. Dwa razy w ciągu dnia pokłóciłam się z powodu Hoffmana. Najpierw z mamą, teraz z moim najlepszym kumplem.
Już prawie, już prawie.
To dosłownie takie sytuacje, z którymi nienawidzę mieć do czynienia.
Jakieś tam jeszcze trochę jest. Jedna dziesiąta.
Jedyne, czego nie chcę mówić Arturowi, to to, no, że nie do końca wierzę jego siostrze. Może trochę zmyśla.
Kolejny dzień. Iga ma iść na korepetycje, jednak postanawia sprzeciwić się matce.
Dzień dobry.
A dzień dobry.
Zastałem może Igę?
Ależ skąd powinna być u pana?
No właśnie jej nie ma, no. Chyba wystawiła mnie do wiatru.
Kurczę, niech się pan nie martwi, no tak czasami na randkach jest. To korepetycje były? Uuu.
Proszę jej wybaczyć.
No to chyba nie pani powinna przepraszać.
Nie wiem, co mam panu powiedzieć, ale wiem, co ona usłyszy. Przecież to głupie tak stracić taką okazję.
A czasami sami nie wiemy, co nasze dzieci myślą. Widocznie chciała się spotkać ze znajomymi. No trudno.
Może i tak.
Proszę mi dać znać, jak sytuacja wygląda, dobrze?
Dobrze, dobrze. Norbert!
Tak?
Mogę mówić panu po imieniu?
Proszę.
No trochę za późno się pani pyta, już pani tak do mnie gada, no nie? By the way, wspominałem, jaki mam teraz zajebisty nowy zegar, pokazuję liczbę subów na kanale i liczbę followów na Insta. Proszę, dajcie suba i followka, żeby wzrastała ta liczba. Proszę.
Pepo Szaj, Pepo Szaj. To zaprosiłabym pana w ramach przeprosin na kolację jutro. A Iga będzie miała okazję, żeby pana przeprosić.
Czyli to jedyna okazja, żebym Igę spotkał.
Robię przepyszną pieczeń.
Przyniosę wino.
Świetnie.
Do zobaczenia.
Do jutra. No pa. Norbert, to dziwne mówić do niego po imieniu. On jest taki niesamowity. I wydaje się, że nie pogniewał się jakoś specjalnie na Igę. No ale co tam, przyzwyczajony jest do, do nastolatków. Ciekawa jestem, co powie moja córka na kolację we troje.
Hanna niecierpliwie czeka na powrót córki. Chce wiedzieć, dlaczego Iga nie poszła na korepetycje.
Ty kpisz sobie chyba ze mnie. Gdzieś ty była? Ja tu czekam prawie pół godziny, a ty nawet telefonów nie odbierasz.
W szkole byłam, a gdzie miałam być? Plan nam nagle zmienili, tutaj nauczycielka nie przyszła, to nam godzinę dołożyli, no co mam ci powiedzieć?
Wiesz co? Ty mi nie opowiadaj tych baśni z mchu i paproci, dobra?
Jeżeli mi nie wierzysz, zapytaj się Artura, no, daję ci słowo.
Haha, ty wiesz, jak łatwo jest sprawdzić te informacje? Wystarczy zadzwonić do profesora Hoffmana.
Jezus Maria, co ty masz z tym Hoffmanem? Hoffman to, Hoffman tamto, oszalałaś?
Słuchaj, co ja mam z nim? Przypominam ci, że to ty byłaś z nim umówiona i to ty wystawiłaś go do wiatru, a takich rzeczy to się, moja droga, nie robi. Halo, stój! Co ci przyszło do głowy? Nie zawsze można w życiu robić to, na co się ma ochotę. Pójdziesz i przeprosisz pana Hoffmana.
No bo mama, ja chciałam iść do tego nauczyciela, no i słuchaj, no podchodzę pod jego dom, chcę już klikać domofon, żeby zadzwonić do niego, no nie? Ale patrzę, on stoi w oknie, w kuchni, że mnie jopi i nóż oblizuje.
Ha, albo powiem ci więcej. On przyjdzie jutro tutaj na kolację. Ty nie przeprosisz.
Cudowny. Od kiedy ona mówi mu po imieniu? Ze wszystkich facetów na ziemi moja mama musiała wybrać właśnie mojego nauczyciela. W dodatku wiadomo, że on mówi, więc mama nie powinna sobie nawet robić nadziei. Najgorsze jest to, że jeżeli powiem jej całą prawdę, i tak mi nie uwierzy.
Thank you very much. A teraz idę grać.
Przekonać się na własnej skórze, jaki to jest beznadziejny typ.
Okropny.